W samym sercu Starej Warszawy, tam gdzie dziś stoją kolorowe kamieniczki i brukowane uliczki pachną dawnymi czasami, była kiedyś ulica zwana Krzywym Kołem A. W jednej z jej piwnic mieszkało coś bardzo, bardzo dziwnego. Nikt nie wiedział dokładnie, co to jest, ale wszyscy się tego bali. Mówiono, że kto tylko zejdzie do tej piwnicy, już nigdy nie wraca. Kupcy, rzemieślnicy i dzieci z sąsiedztwa szeptali między sobą: tam w dole, pod ziemią, żyje potwór. Ma oczy jak ogień, język jak wąż i jedno spojrzenie, które zamienia człowieka w kamień. To był Bazyliszek, pół kogut, pół wąż, cały zło. Zrodzony z jajka zniesionego przez czarnego koguta i wysiedzianego przez ropuchę. Od setek lat strzegł swoich skarbów, a każdy, kto śmiał zejść do piwnicy, stawał się kamienną rzeźbą. Pewnego dnia do Warszawy przybył młody i odważny czeladnik, Marek. Był kowalem, silnym, ale też sprytnym chłopakiem. Kiedy usłyszał o bazyliszku, powiedział: nie wierzę w bajki, a jeśli to prawda, to trzeba z tym skończyć. Ludzie próbowali go zatrzymać. Nie idź tam, chłopcze, mówili. Tam ginęli najdzielniejsi. Ale Marek tylko się uśmiechnął i odpowiedział: niech strach zostanie w domu, a ja wezmę lustro i rozum ze sobą wieczorem, kiedy księżyc wspinał się nad dachami Starego Miasta. Marek wziął lustro, zapaloną latarnię i powoli zszedł po skrzypiących schodkach do piwnicy. Powietrze było ciężkie, pachniało kurzem i starymi skarbami. Nagle usłyszał syk. Sss! Kto śmie zakłócać mój spokój? Z ciemności wynurzył się potwór. Miał łuski jak stal, ogon jak bat, a jego oczy błyszczały jak dwa żółte ognie. Marek wiedział, że jeśli spojrzy prosto w te oczy, skamienieje. Więc sprytnie uniósł lustro przed siebie. Bazyliszek zasyczał głośniej, rzucił się do przodu i spojrzał prosto w swoje odbicie. W tej samej chwili jego własny wzrok odbił się od lustra i zamienił go w kamień. Cała piwnica zadrżała, kurz opadł, a cisza zapanowała na krzywym kole. Marek odetchnął głęboko. I tak się kończy siła, której brakuje rozumu, powiedział rano mieszkańcy Warszawy. Zobaczyli, że piwnica jest pusta, a w środku stoi tylko kamienny potwór. Ludzie wiwatowali, a burmistrz kazał wynagrodzić dzielnego kowala. Od tamtej pory każdy mógł spokojnie przechadzać się po krzywym kole. Choć niektórzy mówią, że w nocy słychać tam cichy syk. Jakby echo dawnego potwora. I tak kończy się legenda o bazyliszku, strasznym stworze, którego pokonał nie miecz, lecz lustro i odwaga. Bo czasem największą moc ma nie siła, lecz spryt i mądre serce.